Witam Państwa bardzo serdecznie. Jest mi niezmiernie miło, że ten szczególny czas możemy spędzić przez chwilę razem. Jest rok dwa tysiące dwudziesty, który dostarczył nam wielu wyjątkowych doświadczeń. Oczywiście wszyscy mierzymy wartość tych doświadczeń skalą też i przeżyć, i tego, co otaczało nas, napięcia, emocji, które przerastały nasze wyobrażenie i tak naprawdę wszystko, co się wydarzyło, było dla nas takim wielkim, nie, nie, nie do ogarnięcia wcześniej wyobrażeniem świata, w którym przyszło nam żyć. Ufam, że ten czas, który razem nas i też zintegrował w tym czasie, w okresie tej epidemii, tego całego przeżywania koronawirusa, sprawił, że coraz bardziej doceniamy rzeczywistość, w której możemy codziennie cieszyć się wzajemną obecnością, beztroskim życiem, codziennymi możliwościami spacerowania po naszym mieście i spędzania takiego beztroskiego czasu, na ile to właśnie było dotychczas naszym udziałem w minionych latach. Ten rok sprawił, że jednak ten czas nie był beztroski.
Ale mam nadzieję, że dzisiejszy wieczór, czy wieczór wigilijny, który spędzicie Państwo w gronie rodziny, będzie takim czasem też refleksji, czasem wspomnień roku dwa tysiące dwudziestego, który będzie też na tych spotkaniach wieczornych no, wywierał swoje takie, nie chcę powiedzieć piętno, ale na pewno takie wrażenie i taką emocjonalne odniesienie. Ale chciałbym, by ta wyjątkowa chwila spędzona wieczoru wigilijnego była chwilą wytchnienia, chwilą ucieczki od tych właśnie codziennych trosk i problemów, które napotykaliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym i stąd też życzę Państwu, by ten wieczór był takim wyjątkowym, szczególnie pragnę to podkreślić, wyjątkowym rodzinnym wieczorem, gdzie zasiadając wspólnie do stołu wigilijnego spędzicie go ten wieczór w wyjątkowej takiej atmosferze sprzyjającej miłości, radości, cieszenia się wzajemną obecnością, bo doświadczenia roku dwa tysiące dwudziestego sprawiły, że ten fakt możliwości bycia ze sobą razem i spędzenia czasu wyjątkowo chyba cenimy. Ja przynajmniej tak mogę powiedzieć o sobie. Jest to czas, w którym bardzo cenię sobie możliwość obcowania z ludźmi i bezpośredniego kontaktu, ograniczonego przecież w tych realiach. Stąd też ten wieczór rodzinny zgoła chciałbym, by był wypełnieniem Państwa marzeń i oczekiwań, właśnie takiego wyjątkowego czasu. I w tym czasie wieczoru wigilijnego i tego spędzenia jego razem w gronie rodzinnym życzę Państwu, żeby to miejsce symboliczne, wolne było tradycyjnie jedno, a tam, gdzie ich jest więcej, to mam nadzieję, że w roku następnym zapełnią te się miejsca osobami, które pragniecie, by przy tym stole razem z Wami zasiadły, bo mam nadzieję i wyrażam swój taki głęboki wyraz nadziei, że ten rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, który się zbliża, sprawi, że będziemy mo- mogli w jakimś stopniu cieszyć się pełnią życia i radości obcowania ze sobą. W związku z tym te miejsca przy tym stole życzyłbym Państwu, żeby były w pełni zajęte przez najbliższe Państwa sercu osoby. Jednocześnie zbliżający się rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy niesie swoją w każdym z naszych serc pewnie nadzieję na zmianę tego czasu, w którym dzisiaj żyjemy, nie tylko z racji zmiany cyfry i daty, która będzie zmieniała się w kalendarzu, wymierzając, czyli określając rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, ale również nadziei, która będzie niosła z sobą zmianę naszego życia codziennego, zarówno w życiu osobistym, w życiu rodzinnym, w życiu zawodowym. Stąd też życzę Państwu właśnie spełnienia w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym wszystkich tych marzeń dotyczących życia osobistego, rodzinnego, ale przede wszystkim też wszystkim Państwu życzę zdrowia. Zdrowia, które chciałbym, by Państwa nie opuszczało i towarzyszyło Państwu Każdego dnia. I w tym właśnie też czasie życzę Państwu takiego bezpieczeństwa socjalnego, opartego na stabilności zawodowej, pracy, wypełnianiu tych wszystkich czynności, które gwarantują Państwu normalne funkcjonowanie rodziny i też gwarantują ten spokój socjalny i codzienny, który jest jednym z elementów naszego takiego komfortu życia. I dla nas jako mieszkańców życzyłbym by, i życzę sobie i Państwu, by ten rok był dwa tysiące dwudziesty pierwszy szczęśliwy dla naszego miasta, szczęśliwy w, w każdym jego wymiarze, zarówno tym społecznym, gospodarczym, jak i również kulturalnym, czy też każdym innym, który wiąże się z życiem naszego miasta. Drodzy Państwo, zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia, spędzonych w rodzinnej atmosferze i szczęśliwego nowego roku, roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego.